Siemanko, cześć. Następny evencik Double Expa Skilla za nami, więc trzeba nagrać podsumowanie, co tu wpadło, ile wpadło, ile się wydało. Zapraszam. Rozpocznijmy sobie od expa. Tutaj słów kilka na temat tego, dlaczego praktycznie nic nie wbiłem. A więc tak, moja emerytura tibijska cały czas trwa. Zbytnio ten level się nie rusza. Jednego hunta zrobiłem 40-minutowego na goldach pod profit. Sobota nic, niedziela nic. Więc przez te 3 dni wbiłem jakieś 6KK expa. Trochę słabo, <laughs> jak na taki event, patrząc na wyniki, które były kiedyś. Stamina cały czas stoi, nic się nie ruszyło. Daily boost też niewykorzystany, wczoraj odebrany. Już nie mówię nawet o boostach za teceki, bo takiego boosta już nie kupiłem ze 3 miesiące z hakiem, więc no po prostu nic się nie wbiło. Na expie kompletnie się nie koncentruję, nic tutaj się nie zmieniło. Przejdźmy teraz do Magic Levela, jak to wyglądało. Na samym początku eventu miałem 27,94% do 40 Magica, teraz mam 15,83, więc w czasie eventu wbiło się te 12,11%. Wbiłem to wykorzystując 96 różdżek, czyli plus minus jakieś 25,2 kk hajsu. No i co teraz z tym zrobimy w sumie? Bo się zastanawiam tak naprawdę. Kupiłem więcej tych różdżek, bo kupiłem ich 160 ogólnie przed eventem. No i tak się składa, że będziemy raczej lecieć na siłę do 40, nawet bez dubla będę tutaj przepalać te rózgi. Tak, wiem, nie wystarczy mi to, co mam, trzeba będzie to jeszcze dokupić. Także jak ktoś z Was gra na Securze, kupił różdżki, nie wypalił ich i może by chciał je sprzedać, to ja chętnie je skupię. Dogadamy się na pewno w fajnej cenie. Tutaj ogarniemy sprawę. No i co? Tak to w sumie wyglądało, jeżeli chodzi o Magica. W piątek spaliłem jakieś dwa backpacki różdżek. W sobotę spaliłem jeden backpack. Tam byłem do 14, potem już mnie nie było, już nie miałem jak grać. I w niedzielę spaliło się tam do tych 96, czyli tam jeden backpack z hakiem się spaliło tych rózg. I tak to wyglądało. Tak wyglądał ten event. Rekord niepobity, bo z tego co pamiętam rekord miałem chyba 119 albo 116 różdżek spalonych w 3 dni, więc no do rekordu trochę zabrakło, ale fajnie, że te 12% z hakiem wleciało. No i lecimy na siłę do 40, bez dubla nawet. I co? I tak to wyglądało. Dista nic nie wbijałem, bo tak naprawdę distance niedawno wleciał i tutaj brakuje 89%, więc no lecę tutaj bardziej już w tego Magica, żeby 40 dobić.
I tyle. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę, zostawcie komentarz, jak wam tam poszło. Zaraz zrobimy losowanie TC-ków. Jak zawsze zapominam, więc nadrobimy to tutaj w filmiku. I tyle. Trzymajcie się i cześć. Losowanie 250 TC. Tutaj mamy całą listę wspierających, 53 wsporników. No i zobaczymy, kto tym razem wygrywa. Randomize. I wygrywa Bubi. Wygrywa Bubi. Cała lista ma się tak. I tyle. Pewnie z Bubim się spotkamy na streamie, to przekażę te ceki. Życzę powodzenia w następnych losowaniach. Trzymajcie się i teraz to już naprawdę na razie, cześć.